Dzień dobry. Bonjour. Guten Morgen. <laughs> Good morning. W tym miejscu będą wyświetlane komentarze. Zaktualizowałam wczoraj Facebooka. Czekam sobie na Was. Chyba od razu się powinnam przedstawić tym osobom, które oglądają mnie później. Cześć Beatko! Już się pojawiacie. 90 dni miłości do siebie, nasze kolejne spotkanie, to już 20. nasze spotkanie, słuchajcie, już 3 tygodnie prawie jesteśmy ze sobą razem i jeszcze ciągle pojawiają się nowe osoby, cudownie. A dzisiaj chciałam Wam troszeczkę opowiedzieć o tym, że wszystko, co się wydarza, jest takie, jakie jest. Czyli jest ani złe, ani dobre, po prostu jest takie, jakie jest. <laughs> Wy się pojawiacie, a ja się jak zawsze przedstawię dla tych nowych ewentualnie. Nazywam się Iwona Grochowska i jestem certyfikowanym Life i Business Energy Coachem. A tak w ogóle powiem za chwileczkę, przyszło mi jedno takie porównanie coachingu do pewnej sytuacji, <laughs> także za chwilę się z tym Wami podzielę. I czym się zajmuję? Zajmuję się tym, że wspieram, partneruję, towarzyszę szczególnie kobietom w tym, żeby tworzyły świadomie swoją własną rzeczywistość. Cóż to takiego znaczy tworzyć swoją własną rzeczywistość? To znaczy nie być w takim miejscu, w którym nie mamy wyboru, nie mamy żadnego wpływu na to, co się wydarza, mamy wrażenie, że po prostu życie takie jest i po prostu takie musi być i my nic nie możemy zrobić, więc wspieram kobiety i staram się im pokazać, że to jest zwykła, totalna iluzja i że mogą wszystko z poziomu miłości do siebie i że w ten sposób mogą tworzyć swoją rzeczywistość. Cześć Iza! Kto tu się pojawił? Beata, dzień dobry, Agnieszka, Renata, Dominika, hello, Beata, Beata, Justynka, Ania, moja kochana, Beatka, Renatka, tu mi się chyba pojawiacie po raz kolejny. No dobrze, jak się macie dziewczyny dzisiaj? Bo do mnie, słuchajcie, dotarł deszcz, jest szaro, buro, może potem Wam na chwilkę pokażę, jak jest szaro i buro, pada, szare niebo, także chyba w końcu tutaj, ale to dobrze, że pada, ponieważ tutaj w tych okolicach, gdzie jestem, to jest dużo winnic, jak to w wielu regionach we Francji i jest rzeczywiście ogromna, ogromna susza teraz w tym momencie. Jest sucho, no i, że tak powiem, winorośl potrzebuje wody do picia po to, żeby potem było wino, które my pijemy, więc ten deszcz jest taki bardzo dobry, pomimo tego, że po prostu boli głowa na przykład mnie od tego deszczu.
A, jeszcze zanim przejdziemy do tego, no widzisz, Jadwiga, pięknie i słonecznie u Ciebie. Zanim przejdziemy do tego, że wszystko, co się wydarza, jest ok. I cóż to takiego znaczy i w ogóle o co chodzi, jaki to ma związek z naszymi 90 dniami miłości do siebie. Ale swoją drogą, jak słyszysz taki tekst, ja za chwileczkę do tego wrócę, wszystko, co się wydarza, jest takie, jakie jest. Napisz mi, jak możesz, co to w ogóle znaczy dla Ciebie, co to znaczy, jak to rozumiesz, czy to jest jakaś bzdura, czy to jest zupełnie inaczej, czy to jest coś, z czym się zgadzasz, ale w ogóle co to znaczy dla Ciebie? Wszystko, co się wydarza, jest takie, jakie jest, czyli ani złe, ani dobre. Ani dobre. Natomiast ja, jak może coś napiszecie, w międzyczasie podzielę się z Wami taką metaforą związaną w ogóle z samym coachingiem, bo żeby była sprawa jasna, to co my sobie tutaj robimy, jak ja sobie do Was gadam moje mądrości, co nie znaczy, że po prostu wszyscy mają ślepo w to wierzyć. <laughs> Dzielę się pewnymi swoimi doświadczeniami, pewną swoją wiedzą, przemyśleniami, oczywiście doświadczeniem coachingowym jakby od tej strony, natomiast to nie znaczy, że to jest jedna wielka prawda i to jest, że tak powiem, do Ciebie należy decyzja, czy jest to taka forma patrzenia na świat, która Ci odpowiada i która Ci w czymś pomaga. To jest jakby jedna rzecz, ale to, co tutaj robimy, to nie jest coaching, żeby była sprawa jasna. To nie jest metoda coachingowa, ponieważ w momencie, kiedy pracujemy tak naprawdę coachingowo i kiedy ja wchodzę w buty coacha i kiedy pracuję z Wami indywidualnie, bo wtedy ten coaching się odbywa, to tak naprawdę głównie Wy mówicie, <laughs> a ja zadaję pytania. Natomiast ta metafora, która mi przyszła do głowy, to jest taka, że możemy sobie iść przez życie na piechotę. I chcemy sobie gdzieś dojść do jakiegoś miejsca i idziemy z plecakiem, z ciężarem różnych kamorów, które się nazbierały w trakcie tego naszego życia, które niesiemy, które nas oczywiście spowalniają w tej drodze. No i idziemy, idziemy, idziemy i w pewnym momencie podjeżdża przed nasz nos zajebisty po prostu super 4x4 samochód, pełen poweru. I możesz sobie wyobrazić, że ten samochód to jest właśnie coaching, to jest właśnie metoda coachingowa.
I teraz możesz na przykład wskoczyć do swego samochodu, wrzucić ten cały plecak ciężki do bagażnika i hejże, dawaj, czyli dojedziesz szybciej, lepiej, przyjemniej do tego miejsca, do którego chcesz dojechać, czyli krótko mówiąc, do takiego miejsca swojej radości, szczęścia i miłości. Natomiast nie musisz, ten samochód sobie może pojechać dalej, a Ty sobie dalej będziesz szła, czy Ty, czy kto inny, Ty sobie dalej po prostu idziesz na piechotę z plecakiem na plecach. Do tego właśnie służy coaching i to jest tak naprawdę taka metoda, która nas wspiera w tym, żebyśmy szybciej, lepiej, przyjemniej dojechały, dotarły do tego miejsca, gdzie chcemy. Wszystko wydarza się dla najwyższego mojego dobra. Tak, dla najwyższego Twojego dobra. Wszystko tak naprawdę wydarza się też po to, żeby podnosić naszą świadomość. Tak mówią niektórzy mądrzy ludzie, tak, że każde doświadczenie, które mamy, powoduje, że możemy, nie musimy, bo nic nie musimy koniecznie robić coś w trakcie tego wydarzenia, tylko możemy żyć sobie dalej w starych kaloszach. Natomiast to, czego doświadczamy, to, co się pojawia na naszej drodze, za każdym razem daje nam możliwość podniesienia swojej świadomości, a to jest nasze najwyższe dobro, nie ma innej opcji. Justynka, wydarzenia są przeźroczyste, a my je zabarwiamy, rozumiem, emocjami, jakie wokół nich budujemy. Ubieramy, tak, myślę, tak, fajnie to ujęłaś, że są przeźroczyste, że są takie, jakie są, a my nadajemy im jakąś kolorystykę i to się wydarza poprzez emocje. Trochę bym pociągnęła ten temat, ale okej. Beatka, przyjąć do wiadomości i nie przejmować się tym, jakie to jest. Tak, dokładnie, tak. Przyjąć do wiadomości, czyli zaakceptować i nie przejmować się tym, jakie jest po prostu, ponieważ jest jakie jest, tak? I nie ma sensu się tym przejmować. Za chwileczkę to wszystko sobie powiemy. Super, dobrze, bardzo Wam, dziewczyny, dziękuję. Cześć Eliza. Jadwiga, to co dla nas się wydarza, to jest najlepsze, co mogło się wydarzyć na ten czas, tylko my tego nie widzimy. Tak, czasem jest tak, że najgorsza rzecz, którą przeżywamy, którą mamy wrażenie, że jest najgorszym w ogóle doświadczeniem, jakie się w tym momencie wydarza w naszym życiu, mogę się tutaj odnieść na przykład do swojego bankructwa, gdzie po prostu był taki wieczór, kiedy usiadłam na łóżku, kiedy uświadomiłam sobie, że spłata wszystkich kredytów, które mam i to wszystko, co jakby to obciążenie, które gdzieś tam przez pewne decyzje się pojawiło w moim życiu, że do śmierci swojej, zakładając, że będę żyła lat 70, 80 może, to po prostu będę ten ciężar ze sobą niosła, <laughs> tak jak się podpieram, że będzie mi ciężko i że to dokładnie w ten sposób będzie wyglądało. Usiadłam na łóżku i to był jeden, jedyny moment w moim życiu, kiedy pomyślałam, kurczę, a może by tak po prostu to wszystko przerwać. Taki był i to był jeden wieczór i potem stwierdziłam, nie, <laughs> nie, damy radę, damy radę i powolutku, powolutku z tego wyszłam i nagle się okazało po tym wszystkim, że dzisiaj w wieku 50 kilku lat to, co robię, jest moją totalną pasją i wstaję o 7:30 rano, znaczy nie, wstaję wcześniej, żeby się z Wami zobaczyć, ale i żeby się z Wami spotkać o tej 7:30. I jest to największa przyjemność, jedna z największych przyjemności tego dnia. No dobrze, tu gadki, szmatki, natomiast miałam Wam opowiedzieć o tym właśnie, o tym, że wszystko, co się wydarza, jest takie, jakie jest. No dobrze, to co to w takim razie znaczy? Przede wszystkim chodzi o to, że wszystko to, co się wydarza właśnie nie jest dobre ani złe. Nie jest ani dobre, nie jest ani złe, tylko po prostu jest efektem, jest konsekwencją, jest skutkiem czegoś, co miało miejsce wcześniej. Więc z jakiej okazji miałoby być dobre albo złe, jeżeli po prostu jest pewnym wynikiem, jest pewną naturalną konsekwencją, tak? Można w ten sposób na to patrzeć. Ale dlaczego to jest dla nas ważne? Dlatego to jest dla nas ważne i dlatego o tym mówię, szczególnie w tym tygodniu akceptacji, ponieważ w momencie, kiedy zrozumiemy, że dzisiaj w tym miejscu, gdzie jestem i to, jaka jestem, to, że na przykład może czuję się nie do końca wartościowa, to, że na przykład może nie do końca sobie ufam i nie potrafię podejmować decyzji, to, że mam milion pomysłów, ale nie potrafię ich realizować, że na przykład jestem w takim miejscu swojego życia, cześć Ewa, to nie jest ani dobre, ani złe, tylko to jest tylko i wyłącznie konsekwencją tego, co ja jako człowiek przeżyłam wcześniej przez 40 czy 50 lat.
To, jak reaguję, to według jakich schematów żyję, jest konsekwencją tego, jakie miałam doświadczenia jako mała dziewczynka, jako mała Iwonka, jako bardzo mała, potem trochę większa, to jak przeżywałam. Cześć Joasiu. I to wszystko, te wszystkie moje doświadczenia, te wszystkie moje przekonania, które się zbudowały, te wszystkie moje wartości, na których w tym momencie opieram swoje życie, to całe wczoraj doprowadziło mnie do tego, że jestem dzisiaj w tym miejscu, gdzie jestem. Ale to jest po prostu jakie jest. To nie jest dobre ani złe, tylko że to jest pewna konsekwencja. I teraz, co to nam daje? W momencie, kiedy naprawdę zdam sobie sprawę z tego, kiedy do głębi zdam sobie sprawę z tego, że jestem wynikiem, moje zachowania, moje reakcje są wynikiem pewnych moich doświadczeń wcześniejszych. Może takich, a nie innych decyzji już w pewnym momencie. Jacek, <laughs> cześć! Może nawet w pewnym momencie właśnie wynikiem pewnych decyzji, ale jestem w tym miejscu pewną konsekwencją, pewnym efektem wcześniejszych wydarzeń. Więc po pierwsze, w momencie, kiedy zaczynam sobie z tego zdawać sprawę, okej, to po prostu to, jakie jest moje dzisiaj, to, co się wydarza dzisiaj w moim życiu, to, jak ja reaguję, jest po prostu konsekwencją tego, co było wcześniej. Wow, okej, czyli jeżeli tak jest, to po prostu nie ma innego wyjścia, po prostu nie mam, to jest logiczne. <laughs> Ja nie potrafię inaczej tego zobaczyć, nie wiem jak Ty, ale no to w takim razie, okej, no to ja to akceptuję, no bo po prostu logicznie wychodzi, że okej, dzisiaj jestem taka, jaka jestem, ponieważ jestem efektem, jestem skutkiem tego, co się wydarzyło. Więc no dobra, no to w takim razie w tym momencie zaczynam akceptować to, że tak jest. I teraz nie dość, że zaczynam akceptować to, że tak jest, to jeszcze ma to tego typu wpływ, że jak się przyjrzymy tym naszym wszystkim wcześniejszym doświadczeniom i jak przyjrzymy się tej dziewczynce, która ileś lat temu miała takie, a nie inne doświadczenia, która może nie dostała tyle miłości, ile by potrzebowała, która nie dostała może takiej motywacji i takiego wsparcia, która możliwe, że była krytykowana, popychana, która możliwe, że nawet przeżywała, miała różne inne cięższe doświadczenia w swoim dzieciństwie, tak? Ale i kiedy zaczynam widzieć tą dziewczynkę, to i widzieć, że konsekwencją tych wszystkich wydarzeń jest to, że na przykład dzisiaj nie wierzę w siebie, nie ufam sobie, tak?
No to nie pozostaje mi nic innego, jak pokochać głęboko w sobie tą dziewczynkę i zaopiekować się nią w taki sposób, w jaki nigdy wcześniej nikt się nią nie zaopiekował. Po prostu, bo niby z jakiego powodu miałabym dzisiaj jeszcze w kółko i dalej jej dowalać, że jest gorsza, że jest słabsza, że jest beznadziejna, że się nie nadaje, tak? Z jakiej okazji miałabym przez cały czas ją tam łomotać po łbie, po sercu, jeżeli widzę, jakie to ma konsekwencje i jeżeli widzę, jak ona się dzisiaj czuje. Okej, czyli nie dość, że akceptuję to, kim jestem dzisiaj, no bo nie ma innego wyjścia, nie było innej możliwości, po prostu jestem wynikiem tego, co się wydarzyło. To jeszcze budzi się we mnie taka głęboka miłość do tej istoty, która rosła, która się rozwijała, która jest częścią mnie przez cały czas. Ale co dalej, bo to nie wszystko. Kiedy już sobie zdaję z tego wszystkiego sprawę, kiedy zaczynam akceptować tą przestrzeń, w której jestem, bo już wiem, okej, to jest skutek. To teraz <laughs> bardzo logicznie, jeżeli chcesz zobaczyć swoją przyszłość, jeżeli chcesz zobaczyć, jakie będzie Twoje jutro, za miesiąc, za rok, za 10 lat, to masz taką możliwość stuprocentową, żeby to zobaczyć. Po prostu wystarczy, że się przyjrzysz temu, jakie jest Twoje dzisiaj. Ponieważ dzisiaj, w tym momencie dokładnie i dzisiaj przez kolejne godziny Twojego dnia będziesz przez cały czas non-stop zasiewała, siała nasiona swojej przyszłości. To, jaka jesteś dzisiaj i to, jak dzisiaj reagujesz na różne swoje doświadczenia, to jak podejmujesz decyzję, czy chcesz robić z siebie ofiarę, czy chcesz się na przykład z kimś kłócić, czy chcesz na przykład spojrzeć na świat bardziej z poziomu takiego świadomego i rozwijać w sobie radość i dbać o siebie i kochać siebie, to jest to, co taką decyzję podejmujesz, <laughs> aż się zapowietrzyłam, taką decyzję podejmujesz w każdej jednej chwili. Teraz, za minutę, za 5 minut, za 10 minut. Więc jedyne pytanie tak naprawdę, które mogłabyś sobie zadać, okej, to w takim razie jaką decyzję podejmujesz? Jak chcesz reagować? Jakie nasiono w tym momencie chcesz zasiać w swoim życiu, które wyrośnie za jakiś tam czas i które będzie Twoją przyszłością? To Ty dzisiaj o tym decydujesz. I to jest to, o czym właśnie chciałam Wam dzisiaj powiedzieć, że po prostu wszystko, co się wydarza, nasze doświadczenia są takie, jakie są. Są pewną naturalną konsekwencją. Więc jeżeli na przykład marzysz o innym życiu, jeżeli na przykład marzysz o założeniu swojej firmy, albo jeżeli na przykład gdzieś w środku, pomimo tego, że od 30 lat jesteś ze swoim mężem i stwierdzasz, że może nie do końca jest to taki związek, który Ci w tym momencie, że tak powiem, sprawia, że jesteś szczęśliwa, tak? To dokładnie w tej chwili możesz podjąć decyzję, co będzie później, w każdym jednym momencie. Ale teraz uwaga, jeżeli masz te marzenia, jeżeli masz pewną wizję, tak, coś byś chciała, żeby się zmieniło, ale dzień w dzień robisz dokładnie to samo, co robiłaś wczoraj. Dzień w dzień robisz dokładnie i reagujesz dokładnie tak, jak reagowałaś wczoraj. Przez cały czas używasz tych samych słów. Muszę. <laughs> Muszę, nie mogę, nie mam wyboru, nie mam na to wpływu, jestem niewarta, nie zasługuję. Jeżeli przez cały czas używasz tych samych słów dzisiaj, których używałaś wczoraj, które doprowadziły Cię do dzisiaj, to bardzo łatwo, naprawdę bardzo łatwo możesz się domyśleć, że Twoje jutro będzie dokładnie takie samo jak dzisiaj, że nic się nie zmieni. Więc Twoja przyszłość, <laughs> która jest konsekwencją tego, kim jesteś teraz w tym momencie i jakie decyzje podejmujesz dla siebie teraz w tym momencie i jak bardzo siebie kochasz, a jak jeszcze tego nie czujesz, to ile wkładasz energii w to, żeby się tego nauczyć, żeby to zrozumieć, żeby dać sobie tą miłość, której potrzebujesz. To wszystko jest Twoja decyzja teraz w tej chwili. Wow! <laughs> Wow, ale dzisiaj wyszło. <laughs> No dobrze. Słuchajcie, no to był taki przekaz na dzisiaj. To był taki przekaz na dzisiaj. Tak, sami kreujemy. Dokładnie. Tylko żeby to nie były same słowa. Żeby to nie były same słowa, bo bardzo często jest tak, że mówimy tak, tworzę swoje życie, a przez cały czas robię dokładnie to samo. Zastanówcie się dzisiaj, to może być taka intencja na dzisiaj. Zastanów się dzisiaj, Co możesz zrobić innego w stosunku do tego, co robiłaś wczoraj, przedwczoraj, w tych różnych sytuacjach, w których jesteś? Dlatego na przykład bardzo ważne jest, żeby w swoim życiu robić różne nowe rzeczy, żeby zwiedzać nowe miejsca, żeby spotykać nowych ludzi, żeby robić fizycznie różne nowe rzeczy, uczyć się na przykład, nie wiem, malować, pisać, żeby zacząć uprawiać jakiś nowy sport, żeby się pojawiła jakaś nowa przestrzeń w moim życiu, bo to mi pomaga w tym, żeby właśnie tworzyć nowe, nowe życie. Kochane, dziękuję Wam bardzo. Dzisiaj jest czwartek, jutro jest piątek i jutro się widzimy o 7:30 oczywiście i to jest nasze ostatnie spotkanie w tym tygodniu, czyli w tygodniu akceptacji siebie. Przypominam, że w sobotę o 7:30 nie mamy spotkania, natomiast jest event <laughs> też na moim profilu o godzinie 19:00, w którym będę opowiadała, jak być autentyczną wersją siebie. Co to znaczy w ogóle być autentycznym i co to znaczy, że jakaś wersja moja autentyczna. Więc to jest o 19:00 w sobotę. Zapraszam Was bardzo serdecznie na to spotkanie. Będzie pewnie trochę dłuższe niż 15-20 minut. Troszeczkę więcej Wam opowiem na ten temat. Zaczniemy sobie zresztą też trochę w związku z tą autentycznością mówić o poczuciu wartości i w ogóle wartości siebie. To jest bardzo ściśle ze sobą związane. Natomiast przypominam, że jeżeli ktoś miałby ochotę wskoczyć w ten samochód coachingowy i zobaczyć, jak to jest, i zobaczyć, jak to jest pojechać takim samochodem i przyspieszyć całą swoją drogę takiego swojego rozwoju i zmiany swojego życia, to oczywiście bardzo serdecznie zapraszam na taką 30-minutową rozmowę, taką konsultację wstępną, na której ja mogę się dowiedzieć, jakie Ty ciężary nosisz w tym swoim plecaku, które Cię spowalniają i w jaki sposób i czy ten samochód, którym podjeżdżam pod Twój nos, może Ci się przydać i w jaki sposób może Ci pomóc. I wtedy pod koniec tego pół godziny możemy po prostu zdecydować, Ty możesz zdecydować, nie ja, tylko Ty możesz zdecydować, czy chciałabyś rzeczywiście spróbować pojechać tym super samochodem coachingowym, żeby Ci było lżej, lepiej i szybciej. Więc jak zawsze wrzucę link do tej konsultacji półgodzinnej na górze na Facebooku, na dole na YouTubie. I widzimy się jutro, moje kochane, 7:30. Dziękuję Wam ślicznie i życzę Wam cudownego, wspaniałego dnia. Ach, miałam Wam pokazać jeszcze przez chwilkę, a może Wam pokażę, czekajcie, zrobimy sobie taki myk, tylko muszę otworzyć, jak to zrobić, żeby mi się to nie wyłączyło. Dobra, to zrobimy sobie dzisiaj na koniec taką małą wycieczkę. <laughs> Pokażę Wam, bo nigdy Wam nie pokazywałam, więc dlaczego miałabym Wam nie pokazać, tak? Dzisiaj jakoś tak mam taką wenę. O, wychodzimy, wychodzimy, światło się zmienia. Czekajcie. Straciłam, nie mogę odejść za daleko, straciłam tego Wi-Fi. No i tutaj akurat widok nie jest jakiś taki totalnie specjalny. Nawet przestało padać. O, takie domki tutaj są. O, więc ja tutaj tak mieszkam. <laughs> Tu jest taki stary domek vis-a-vis do kupienia. Może ktoś chce kupić taki stary domek. <laughs> No dobrze, kochani. Tym miłym akcentem, fajnie nie pada deszcz, pokazuje się niebieskie niebo. Życzę Wam cudownego dnia jeszcze raz. Trzymajcie się i do zobaczenia jutro 7:30. Pa!